Nie lubię przegrywać. W miasteczku pod gwiazdą, w bloku z czerwonej cegły, mieszkała ośmioletnia Lena. Miała ciemne, falowane włosy do ramion, które najczęściej wiązała w luźny kucyk różową gumką, i zielone oczy, które świeciły bardzo mocno, kiedy się śmiała, kiedy była podekscytowana, ale też wtedy, gdy się złościła. Lena uwielbiała kolorowe sukienki w kropki. Do tego prawie zawsze nosiła sportowe trampki, bo w każdej chwili chciała być gotowa do biegu, skoku, wyścigu. Szkoła była tuż za rogiem, więc rano często ścigała się sama ze sobą. Czy dobiegnę do bramy, zanim zegar wybije 8:00? Lena lubiła wiele rzeczy. Czytać komiksy, rysować koty, superbohaterów, bawić się z młodszą siostrą. Ale najbardziej lubiła wygrywać. Na przerwach ścigała się z dziećmi po boisku i bardzo często była pierwsza na linii końcowej. W bereka potrafiła uniknąć dotknięcia przez kilka minut, aż wszystkie dzieci były zdyszane. W domu też lubiła wygrywać. W Chińczyka, w memory, w gry karciane. Kiedy wygrywała, w środku czuła, jakby w jej brzuchu odpalały się kolorowe fajerwerki. Myślała wtedy: jestem najlepsza, potrafię, jestem naprawdę dobra. Ale kiedy przegrywała, fajerwerki gasły. Zamiast nich w brzuchu pojawiała się wielka, gorąca kula. W głowie pojawiały się myśli, których Lena nie lubiła. Może jednak nie jestem taka dobra. Może inni są lepsi. Może jestem gorsza niż oni. Lena bardzo, bardzo nie lubiła przegrywać. W tym samym bloku, piętro niżej, mieszkał jej najlepszy kolega, Maks. Był trochę niższy od Leny, miał jasne, zawsze rozczochrane włosy i mnóstwo piegów na nosie. Uśmiechał się tak często, że czasem wydawało się, że nie umie mieć poważnej miny. Maks był szybki, ale nie tak jak Lena. Za to nie złościł się, kiedy przegrywał. Potrafił tylko wzruszyć ramionami i powiedzieć: no, trudno, następnym razem się uda. Lena tego nie rozumiała. Jak można tak spokojnie przyjmować przegraną? Pewnego sobotniego popołudnia w miasteczku pod gwiazdą świeciło słońce, ale na dworze było chłodno. Lena siedziała w pokoju i przeglądała pudełka z grami planszowymi. Mamo, możemy zagrać w coś razem? Zapytała. Za chwilę muszę dokończyć sprzątanie kuchni, odpowiedziała mama z korytarza. Ale wiesz co? Może zaprosisz Maxa? Zrobimy mały turniej gier. Turniej? Oczy Leny aż rozbłysły. Taki prawdziwy? Taki nasz? Uśmiechnęła się mama, zaglądając do pokoju.
Z trzema grami i małym medalem z papieru dla zwycięzcy. Słowo „zwycięzca” sprawiło, że w brzuchu Leny odpaliły się radosne fajerwerki. Zadzwonię do Maxa, zawołała i pobiegła po telefon. Max zgodził się od razu. Po kilkunastu minutach stał już w drzwiach, trzymając pudełko swojej ulubionej gry Wyspa Skarbów. Mam kostkę szczęścia, powiedział z dumą, pokazując błyszczącą, kolorową kostkę. Zobaczymy, dla kogo będzie szczęśliwa, odpowiedziała Lena z uśmiechem, ale w środku pomyślała: oby dla mnie. Na dywanie w pokoju rozłożyli trzy gry. Wyspę Skarbów, Maxa, Kosmiczny Wyścig, Leny i Zwierzaki w ogrodzie, którą mama wybrała na rozluźnienie. Mama usiadła w fotelu z książką. Gram z wami w pierwszą rundę, powiedziała, ale przede wszystkim pilnuję zasad fair play. Lena spojrzała na pudełka. Już widziała siebie z medalem z papieru na szyi. Zaczęli od Wyspy Skarbów. Pionki były kolorowe, plansza pełna mostów, skał i ukrytych skrzyń. Na początku wszystko szło po myśli Leny. Trzy! Zawołała, rzucając kostką. Raz, dwa, trzy. O, skarb! Jej pionek stanął na polu ze skrzynią. Masz szczęście, powiedział Max. Po prostu dobrze rzucam, odpowiedziała Lena, śmiejąc się. Przez chwilę szło jej świetnie. Omijała pułapki, zdobywała skarby. Widzę, że ktoś tu lubi wygrywać, zauważyła mama. Bo wygrywanie jest super, przyznała Lena. Czuję się wtedy jak bohaterka. Max tylko uśmiechnął się i rzucił kostką. Ale po kilku kolejkach kostka zaczęła bardziej sprzyjać jemu. O, podwójny ruch! Ucieszył się. Raz, dwa i jeszcze raz, dwa. Nagle pionek Maxa zaczął doganiać pionek Leny. Przypadek, mruknęła Lena. Zaraz znowu ja będę pierwsza. Jednak kolejne rzuty wcale nie były dla niej tak dobre. Raz trafiła na pole, wróć trzy pola, innym razem ominęła skarb dosłownie o jedno pole. Kiedy Max znalazł drugi skarb pod rząd, Lena poczuła w brzuchu pierwszą iskrę gorącej kuli. Znowu? Spytała, marszcząc brwi. Tak, kostka wypadła, odparł Max. Ale spokojnie, gra jeszcze trwa. Niestety, gra szybko pokazała, że tym razem to rzeczywiście on jest bliżej zwycięstwa. Jego pionek zbliżał się do mety, podczas gdy pionek Leny został kilka pól dalej. Gorąca kula w brzuchu urosła. To niesprawiedliwe, pomyślała Lena.
Na pewno ta kostka jest jakaś dziwna. Albo Maks rzuca ją jakoś tak, że zawsze ma dobre liczby. Coś nie tak, Lena? Zapytała mama, widząc jej minę. Tak, odpowiedziała dziewczynka ostro. Maks wygrywa i mi się to nie podoba. Mama nic nie powiedziała, tylko obserwowała dalej. Kolejny rzut zadecydował o wszystkim. Maks rzucił kostką, policzył pola i jego pionek stanął na mecie. Udało się, zawołał. Wygrałem. Lena poczuła, jak gorąca kula w brzuchu robi się tak duża, że aż trudno oddychać. To niesprawiedliwe, krzyknęła. Na pewno oszukujesz. Nie oszukuję, odpowiedział zaskoczony Maks. Przecież widziałaś, jak rzucałem. Ale wcześniej ja prowadziłam, wybuchnęła Lena. To ja powinnam wygrać, nie ty. Nagle wstała tak gwałtownie, że pionki się przewróciły, a kostka potoczyła się pod szafę. Nie chcę już grać, wrzasnęła. Nienawidzę przegrywać. Maks zamilkł. Uśmiech zniknął mu z twarzy. Spojrzał na planszę, potem na Lenę. Ale to tylko gra, powiedział cicho. Lena poczuła, że zaraz się rozpłacze. Żeby nikt nie zobaczył łez, wybiegła do swojego pokoju i trzasnęła drzwiami. Mama westchnęła cicho. Maks, dajmy jej chwilę, powiedziała łagodnie. To dla niej trudny moment. Wiem, odpowiedział chłopiec. Ja też czasem tak się czuję, tylko nie krzyczę. Lena rzuciła się na łóżko. W brzuchu nadal miała gorącą kulę. W głowie kręciły się myśli jak karuzela. Znowu przegrywam. Zawsze, gdy się staram, i tak coś idzie nie tak. Może Maks jest lepszy ode mnie, może ja jestem gorsza. Łzy w końcu popłynęły po policzkach. Po chwili usłyszała delikatne pukanie. Lena? To był głos mamy. Mogę wejść? Dziewczynka nie odpowiedziała od razu. W końcu burknęła. Jak chcesz. Mama weszła cicho do pokoju i usiadła na brzegu łóżka. Widzę, że jest ci bardzo trudno, powiedziała. Jesteś zła i smutna jednocześnie. Bo przegrywam, wyszeptała Lena, ocierając łzy rękawem. Nienawidzę przegrywać. Jak przegrywam, to czuję się jak najgorsza na świecie. Mama chwilę milczała, patrząc na córkę z troską. Wiesz, co czujesz? Zapytała. Złość, odparła Lena. I coś jeszcze. Jak patrzę na Maxa, który się cieszy, czuję, że też chciałabym tak się cieszyć. A zamiast tego mam ochotę zabrać mu tę głupią wygraną. To coś jeszcze nazywa się zazdrość, powiedziała mama. To normalne, że chciałaś wygrać. Każdy lubi wygrywać, ale czasem przegrywamy i wtedy w środku robi się bardzo trudno. Lena przytuliła do siebie poduszkę. Jak przegrywam, to czuję się, jakbym była gorsza niż inni, powiedziała cicho.
Jakby wygrana mówiła, kto jest lepszy, a przegrana, kto jest gorszy. Mama pokiwała głową. To bardzo ważne, co mówisz, odparła. Chcesz, żebym opowiedziała ci o dwóch istotkach, które mieszkają w każdym człowieku? Lena zerknęła na nią zaciekawiona. Jakich istotkach? Jedna nazywa się Pani Zazdrość, a druga Pani Odwaga. Uśmiechnęła się mama. Kolejne stworki w mojej głowie? Lena przypomniała sobie historię o panu Wow, którą mama opowiadała Kai, ich wspólnej koleżance. Takie bajkowe, przyznała mama. Wyobraź je sobie. Pani Zazdrość ma pewnie skrzyżowane ręce, marszczy brwi i mówi: on jest lepszy, ona jest lepsza, ty jesteś gorsza. Lena zamknęła na chwilę oczy. Wyobraziła sobie małą postać w zielonej sukience, z zaciśniętymi ustami i zmrużonymi oczami. Widzę ją, powiedziała. Stoi w mojej głowie przy uchu i cały czas powtarza: przegrałaś, jesteś gorsza. A teraz wyobraź sobie panią Odwagę, poprosiła mama. Może mieć serduszko na koszulce i uśmiech. Ona mówi coś zupełnie innego. Przegrałaś tę grę, ale to nie znaczy, że jesteś gorsza. Możesz się nauczyć czegoś nowego. Możesz spróbować jeszcze raz. Lena zobaczyła w myślach drugą postać, uśmiechniętą, w żółtej koszulce z sercem na środku. Jest spokojniejsza, powiedziała. No właśnie, przytaknęła mama. Kiedy przegrywamy, pani Zazdrość robi dużo hałasu. Krzyczy, rzuca słowami, podsuwa nam różne okropne myśli. Pani Odwaga też tam jest, ale mówi ciszej. I to my decydujemy, której będziemy słuchać. Łatwo powiedzieć, mruknęła Lena. Jak przegrywam, to ta gorąca kula w brzuchu jest tak duża, że nie mam ochoty nikogo słuchać. Dlatego najpierw trzeba trochę tej kuli upuszczać powietrze, powiedziała mama. Chcesz? Pokażę ci 3 kroki? Lena kiwnęła głową. Krok pierwszy. Oddech. Mama wzięła powoli wdech nosem i wypuściła powietrze ustami. 3 razy. Nie po to, żeby złość zniknęła, tylko żeby nie była aż tak głośna. Zrobiły 3 oddechy razem. 1, 2, 3. Krok drugi. Zdanie dla siebie, ciągnęła mama. Możesz w myślach powiedzieć, przegrałam, bo tak wyszło w tej grze. Ale to nie znaczy, że jestem gorsza. Moja wartość nie zależy od jednej wygranej. Trochę długie, zauważyła Lena. Możemy skrócić, uśmiechnęła się mama. Na przykład, przegrałam, ale nadal jestem ważna. Lena powtórzyła to w myślach, a potem cicho na głos. Przegrałam, ale nadal jestem ważna. Krok trzeci. Słowa na zewnątrz, dodała mama. Możesz powiedzieć komuś, jest mi trudno, bo bardzo chciałam wygrać. Zamiast rzucać kostką. Lena westchnęła. To brzmi Mądrze, przyznała. Ale kiedy jestem w środku gry i widzę, że przegrywam, to wszystko we mnie krzyczy. Wtedy pani zazdrość jest bardzo głośna, powiedziała mama. Ale pamiętaj, że nawet jeśli krzyczy, ty wciąż możesz zdecydować, żeby choć trochę posłuchać też pani odwagi. Przez chwilę obie milczały. I co z Maksem? Zapytała w końcu Lena. Pewnie myśli, że jestem okropna. Myślę, że jest mu przykro, odparła mama. Ale też wie, że przegrana bywa trudna. Może warto mu powiedzieć, jak naprawdę się czułaś. Lena usiadła na łóżku. Gorąca kula w brzuchu nadal była, ale jakby trochę mniejsza. Spróbuję, powiedziała cicho. W salonie Maks siedział nadal na dywanie i układał pionki z powrotem do pudełka. Kiedy Lena weszła, spojrzał na nią niepewnie. Maks, zaczęła, ściskając ubranie przy dłoniach. Przepraszam, że krzyczałam i wyszłam. Chłopiec nie odzywał się przez chwilę, więc dodała. Bardzo nie lubię przegrywać. W brzuchu robi mi się taka gorąca kula i mam ochotę rzucać wszystkim. Maks wzruszył ramionami. Ja też tego nie lubię, przyznał. Jak przegrywam w piłkę, to najchętniej kopnąłbym piłkę aż na dach. Ale mój tata zawsze mówi, że jak gram często, to czasem wygrywam ja, a czasem ktoś inny. Lena parsknęła śmiechem na myśl o piłce na dachu. Ja chciałam kostkę wyrzucić przez okno, powiedziała. Oboje się zaśmiali. Gorąca kula w brzuchu Leny znowu się zmniejszyła. Gratulacje, powiedziała po chwili, rumieniąc się lekko. Dobrze grałeś. Maks uśmiechnął się szeroko. Dziękuję, odpowiedział. Ty też. Na początku myślałem, że nie dam rady cię dogonić. Mama, która siedziała w fotelu, uśmiechnęła się, słysząc ich rozmowę. Co powiecie na jeszcze jedną grę? Zaproponowała. Ale tym razem spróbujemy inaczej. Inaczej jak? Zapytała Lena. Zagramy krótsze rundy, powiedziała mama. Po każdej, zamiast skupiać się tylko na tym, kto wygrał, powiecie sobie nawzajem jedną miłą rzecz o tym, jak ta druga osoba grała. Na przykład? Spytał Maks. Na przykład, podobało mi się, że się nie poddałeś, podobało mi się, że grałaś uczciwie, podobało mi się, że nie oszukiwałeś, chociaż mogłeś. Lena zastanowiła się chwilę. Mogę spróbować, powiedziała. Ale jak znowu przegram, to pani zazdrość pewnie będzie krzyczeć. Wtedy zrobimy oddech, przypomniała mama, i powiesz sobie w głowie to krótkie zdanie. Usiedli z powrotem przy planszy. Tym razem ustalili, że zagrają trzy krótkie partie. W pierwszej znowu wygrał Maks. No nie, wymsknęło się Lence. Poczuła, jak kula w brzuchu chce znowu urosnąć. Zanim jednak zdążyła, Lena wzięła jeden długi wdech i powoli wypuściła powietrze. Przegrałam, ale nadal jestem ważna.
Powiedziała sobie w myślach. Spojrzała na Maxa. Podobało mi się, że dokładnie liczyłeś pola i nie oszukiwałeś, powiedziała, trochę niepewnie. Max uśmiechnął się. Dzięki, odpowiedział. Mi podobało się, że mimo złych rzutów próbowałaś szukać innych dróg. Lena poczuła, że kula w brzuchu zamiast rosnąć, zaczyna się rozpływać. W drugiej grze wygrała ona. Ha! Wyrwało jej się głośniej, niż chciała. Spokojnie, zaśmiał się Max. Masz prawo się cieszyć. Mama spojrzała na nią pytająco. To co powiesz Maxiowi? Zapytała. Lena pomyślała chwilę. Podobało mi się, że nie złościłeś się, jak miałeś pecha z kostką, powiedziała. I że dalej się śmiałeś. A mi podobało się, że nie śmiałaś się ze mnie, jak przegrywałem, odpowiedział Max. Trzecia gra zakończyła się remisem. Zatrzymali się w połowie, bo do pokoju zajrzała mama. Kolacja, oznajmiła. Turniej można dokończyć jutro. Lena poczuła, że to w sumie dobre zakończenie. Ani ona, ani Max nie byli tym lepszym. Po prostu grali razem. Wieczorem, po kolacji i myciu zębów, Lena usiadła przy biurku. Mama podała jej małą karteczkę. Pomyślałam, że możemy narysować coś, co pomoże ci pamiętać o pani zazdrości i pani odwadze, zaproponowała. Na kartce powstały dwie małe postacie. Pani Zazdrość miała skrzyżowane ręce, zmarszczone brwi i wąskie usta. Stała jak skała, a obok niej Lena narysowała małą burzową chmurkę. Pani Odwaga miała szeroki uśmiech i żółtą koszulkę z serduszkiem. Obok niej widniało słoneczko. Pod spodem mama napisała zdanie. Przegrałam, ale nadal jestem ważna. Mogę spróbować jeszcze raz. Lena przypięła kartkę do szafki nocnej, tak żeby widziała ją z łóżka. Kiedy położyła się spać, światła w miasteczku pod gwiazdą powoli gasły. Na podwórku ktoś schował piłkę do piwnicy, na boisku zgasły lampy, a wiatr poruszał cicho drzewami. Lena leżała pod kołdrą i patrzyła na kartkę przy łóżku. Dzisiaj pani Zazdrość była bardzo głośna, szepnęła. Ale pani Odwaga też dała radę. Pomyślała o przyszłych grach, zawodach sportowych, konkursach. Wiedziała, że nie zawsze wygra. Czasem będzie pierwsza, czasem ostatnia, czasem w środku. Ale gdzieś głęboko, pod kołdrą i pod piżamą w kropki, czuła, że ta gorąca kula w brzuchu nie rządzi już nią tak bardzo jak kiedyś. Zamknęła oczy i wzięła spokojny oddech. Przegrałam, ale nadal jestem ważna, powtórzyła w myślach. A potem zasnęła, a razem z nią zasnęły pani Zazdrość i pani Odwaga, gotowe na kolejne wyzwania, które przyniesie jutro miasteczko pod gwiazdą. Lubisz takie historie na dobranoc? Poproś mamę lub tatę, żeby zasubskrybowali kanał Bajkomania, a kolejne bajki będziecie mieli zawsze łatwo dostępne w subskrypcjach.